Żeby ustawić, żeby we wpisie wyświetlała się miniaturka stworzona z filmu, wchodzimy do zarządzania zawartością, rodzaje zawartości, edytujemy wpis w blogu. Przechodzimy do zakładki Display Fields. Wcześniej dodaliśmy pole film. I powinniście zobaczyć mniej więcej coś takiego. Teraz ustawcie tak, etykieta. Ja mam ustawiony hidden, czyli ukryta. Jeżeli ustawiliście na przykład above, czyli powyżej, mielibyście nad filmem etykietę film, dwukropek i pod spodem byłby film. Podobnie inline, tyle że to byłoby z boku, a hidden to jest po prostu ukryte. Skrót. Tutaj ustawcie image thumbnail linked to node, czyli będzie to miniaturka, której ustawienia tworzyliśmy wcześniej. To jest ten obrazek 120 na 90 podlinkowany do zawartości, czyli jak klikniemy na niego, to przejdzie nam do pełnej zawartości. Full node zostawiamy domyślny, bądź jeżeli chcecie, możecie popróbować i zmienić na inne. Po wszystkim zachowujecie zmiany.